Hejka, pewnie się zastanawiacie, czemu nie ma filmików. Już wam wszystko mówię. Zrobiłam sobie niestety miesięczną przerwę, ponieważ no teraz jestem nad morzem, jak <laughs> możecie nawet zauważyć. Chyba widać. I no cóż, przepraszam was za tą wielką przerwę. Jednak nic nie robiłam na tych wakacjach, że nic nie robiłam, tylko nagrywałam wie- wielki, sorry, że się tak jąkam, wielki filmik, w którym to no jestem na wakacjach i tak dalej. Jeszcze go w ogóle nie zaczęłam nawet montować. Ale żebyście nie mieli wątpliwości, że na przykład nie odchodzę z YouTube'a, no to po prostu um, kręcę ten materiał. No i co? <laughs> Nie mam co mówić. Oddawajcie part na mepy. Nie, to miało być party na mep. Boże. A za mną jest coś takiego, co zbudowałam. No. <laughs> He, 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 he. No i co by dalej mówić? Pozdrawiam z nadmorza. Jak tylko wrócę, to na pewno zmontuję ten filmik. No i co? Spodziewajcie się filmiku Copycat. Jeżeli wiecie, wie, tle. Jeżeli wiecie, o czym mówię. I do następnego razu. Mam nadzieję, że nie będzie un... un a, Boże! Tak mi się język plącze, bo ja mam takiego stresa, że, że nie będę tego montować i niczego nie mogę wyciąć. No więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jak tylko przyjadę do, mo- do mojego miasta, do mojego domu, to ym, zmontuję dla was ten odcinek, ten wielki odcinek z wakacji. Kurde, <laughs> nawet boję się, ile on będzie trwał. I pozdrawiam wszystkich. Mua. Dziękuję wam za sto trzydzieści subskrypcje. Chyba sto czterdzieści. Pa!